Drodzy Państwo, znajdujemy się w Wodniaku. Sala, którą dobrze już praktycznie znamy, ale, ale ta sala ma nową salę, w sensie <laughs> lokal ma nową salę. E, jak,
Dzisiaj wszyscy razem poznajemy nową salę i pokażemy ją dzisiaj wam.
dokładnie jak ona się znajduje tam z tyłu, wjeżdżamy na teren lokalu, tutaj, tutaj, tutaj i w stronę mostu jak idziemy, to sala jest właśnie w tym zakątku. Jest bardzo fajna, zielona, tak jak, jak lubię.
Dokładnie.
Też o, elegancko, czasami się spotyka znajomych.
Wszystkie chłopy na robocie dzisiaj.
Tak jest. Od początku widzimy zieleń, która rzuca się w oczy. No i oczywiście widoki za oknem, sami zobaczcie. Jedyne, do czego niestety musimy się przyczepić, to miejsce dla D J-a czy dla zespołu. No jest go tutaj naprawdę niewiele, przynajmniej w tym wypadku. Idziemy, bo para młoda ma ceremonię tuż obok.
Więc idziemy ich też na.
Moim, naszym zadaniem jest przekierować gości tutaj, żeby trafili. Będziemy robić za przewodników, a przy okazji pokażemy wam, bo jest tam obsługa, e, oprawa muzyczna. Jakieś skrzypce, nie skrzypce, zobaczymy co to takiego.
Więc idziemy.
Na szczęście. Do dyspozycji gości mamy też taras, na którym możemy się spokojnie przewietrzyć.
Tam masz saunę, tu masz jacuzzi i pod spodem masz basen.
No. Kurczę, jakie rarytasy, drodzy Państwo. Wychodzimy sobie i mamy taki oto widok. Oczywiście degustacja.
Moi drodzy, cotygodniowy ranking krokietów dzisiaj próbujemy w hotelu Marii, więc zdrówko.
Czy to będzie krokiet roku? Zaraz się dowiemy. O, ktoś idzie. <laughs> Ja myślałem, że to... <laughs>
Krokiet bardzo dobry. Myślę, że na pewno w top trzy tego roku.
Dobra, ja sprawdzę barszczyk.
Więc uwaga.
O. Nie no, barszczyk w porządku. Czuć smakiem.
Pierwsza klasa. Nie z torebki, to się szanuje.
Także nie jest z torebki. Znaczy jest z torebki, ale z innej <laughs> niż ten co zazwyczaj.
Dokładnie.
Nie no, jest okej. Krokiet nie jest za suchy, nie za słodki, nie czuć owocami. <laughs>
<laughs> Więc jest w sam raz.
No.
Can't wait to see you, hold you in my arms. Can't wait to feel you lost in your charms. Can't wait to see you, hold you in my arms. Can't wait to feel you lost in your charm, lost in your charm. Oh, lost in your charms. Oh.